Witam, tutaj avalkiz, to jest Scrap Mechanic. I jest film, którego nie było dłuższego czasu. Zaczynamy od początku, bez lagów, na czystej mapie, bez niczego zupełnie. Pod ostatnim filmem z autobusem pojawiło się parę pytań o film, w którym pokazałbym, jak zbudować taki latacz, którym zacząłem poprzedni odcinek. I w sumie czemu nie? Mamy czystą mapę. W ogóle na tej mapie widzę, są trzy lądowiska tutaj w kupie i tam jest jeszcze czwarte. Niewykluczone, że gdzieś jest jeszcze. Także ciekawa, ciekawy układ mapki. Dobrze, zaczniemy w takim razie oczywiście od windy, gdzieś na środku. I na tej windzie szesnaście na szesnaście, czyli mniej więcej tak jak się da największy zrobić, tak za jednym zamachem, płat czegoś. E, teraz to trzeba jeszcze na środku windy mieć w ten sposób. Po prostu trzeba windę zdemontować i postawić jeszcze raz to na windzie, wtedy winda jest w środku. Bardzo ładnie. I teraz trzeba silniki odrzutowe oczywiście zamontować, bo raczej inaczej się nie da napędzać pojazdów latających w skrapie póki co. Chociaż jest pewna koncepcja jeszcze, ale to jest takie... Czasami jak na jakiejś pojeździe dwa klocki, które są ruchome względem siebie, się zblokują o coś, to pojazd dostaje przyspieszenia w którąś stronę. I można by to jakoś wykorzystać do pojazdu, ale to jest jakaś kombinacja straszna. Mi się tylko udało to przez przypadek raz zrobić i poleciałem gdzieś w kosmos, ale jest to do zrobienia. Dobra, cztery silniczki na rogach będą nas utrzymywały tak mniej więcej na jednej wysokości, na przykład gdzieś już w powietrzu, albo możemy się tak pomału, delikatnie wzbić w powietrze tymi czterema, a żeby szybciej jakoś polecieć czy coś, to jeszcze kolejne cztery silniczki w środku. Mógłbym dodać osiem, tak jak jest w tym lataczu z poprzedniego filmu, czyli tutaj było po prostu w ten sposób zrobione, bez tego, bez tego tutaj, ale cztery też wystarczą jak najbardziej. Można im jeszcze moc podkręcić, cztery wystarczą w zupełności, już sprawdzałem. No, także ten zestaw silników nam tylko pozwoli na lot do góry, na dół oczywiście też jak wyłączymy te wszystkie silniki. No i jak będziemy już pochyleni w którąś stronę, to można nas przyspieszyć gdzieś do przodu. No tylko jeszcze musimy się najpierw jakoś pochylić, więc jeszcze więcej silników. Jeden z przodu, drugi z tyłu. Załóżmy, że no nie wiem, przód jest tutaj na ten czas. To jest kwadratowe i idealnie symetryczne w tej chwili, więc trudno stwierdzić jednoznacznie, gdzie jest przód, ale załóżmy, że przód będzie tam. No. Te dwa silniki tutaj z przodu i z tyłu będą nas po prostu przestawiały, znaczy przestawiały, przechylały w przód lub w tył, a te dwa po bokach przechylały w boki. No i to jest wszystko. Windę możemy już póki co zdjąć, na razie nam nie będzie potrzebna. I teraz tak, zrobimy jeszcze trochę inaczej niż był mój ostatni latacz zrobiony. Nie gwarantuję, że to się może udać, ale to, co jest na górze, to już jest inwencja twórcza właściwie. Podstawą są te silniki na dole wszystkie w ten sposób poustawiane i tym już dałoby się latać. Tylko jeszcze trzeba tym oczywiście jakoś sterować, nie? Ale spróbujemy zrobić troszeczkę teraz inaczej jeszcze e, skręcanie może.
Spróbuję to zrobić na czterech silnikach. Najwyżej później jakieś dwa się, dwa się zdemontuje. I tu jeszcze takie dwa e, do lotu do przodu i takie dwa wspomagające do lotu do tyłu. Jest ich teraz dość dużo, tych silników. E, I nie wszystkie są konieczne. No mówię, bez tych na górze nawet by to mniej więcej latało, ale żeby latało jeszcze fajniej, to myślę, że coś takiego może trochę pomóc. Chociaż na tamtym lataczu ja miałem chyba te silniki. Te z tyłu jakoś były te, ale te z przodu były jeszcze bardziej z przodu. Gdzieś tutaj były dwa silniki, tak chyba to było, no. To tak zrobimy. Po bokach też by pewnie działało, nie wiem. Dobra. Fotel teraz sterowniczy, sterowniczego, kierującego, latającego pilota, nie wiem. Pilota chyba to jest odpowiednie słowo akurat przy pojeździe latającym, nieważne. Oczywiście w środku bardzo ładnie podgrzewany przez te silniki, także na pewno nie zmarzniemy podczas lotu. O to się można nie obawiać. No i teraz tu jeszcze mógłby być drugi fotel, ale w sumie to nie wiem, czy, czy jest mi potrzebny do szczęścia. Czy ja tu będę z kimś latał? Dobra, na wszelki wypadek zostawimy, no. Tego save'a nie będę raczej udostępniał, bo bardzo podobny pojazd jest na save'ie już z autobusem, więc jak ktoś chce sobie ściągnąć ten pojazd, to może po prostu sobie wejść na film z autobusem i tam pod tym filmem jest link do ściągnięcia mapki. Na, na tej mapce jest autobus, latacz, jeszcze jakieś tam inne rzeczy. Dobra, i tu jeszcze silnik spalinowy. Musiałem troszeczkę przedłużyć tę platformę, ale to tam nie powinno przeszkadzać. Silnik spalinowy jest nam potrzebny do pewnej rzeczy, ale o tym może później troszeczkę. Teraz sobie podłączymy już to, co możemy, czyli po pierwsze do fotela bezpośrednio silniki, które będą działały na W, czyli po prostu nas napędzały, znaczy no, że, że możemy lecieć do przodu, no. Czyli teraz nic się nie stanie. <laughs> Nie wiem, czego oczekiwałem, jak to jeszcze stoi na ziemi. W każdym razie te dwa silniki z przodu i ten jeden z tyłu, który nas będzie pochylał troszeczkę bardziej do przodu, chociaż wtedy te... Hmm... Teraz te nie wiem, czy mają... Dobra, zrobimy, no mówię, zrobimy tak, jak to było wcześniej. Nie gwarantuję, że to będzie doskonale latać, ale będzie latać. Będziemy mogli tym sterować, będziemy mogli dolecieć na tamto lądowisko. To jest cel dzisiejszego odcinka. Na tamtym lądowisku wylądować. Dołem do dołu. Okej, to się da zrobić. E, teraz jeszcze zróbmy coś, co by nas mogło wzbić w ogóle w powietrze i sobie dalej testujmy. E, musimy go najpierw wyważyć i w ogóle zanim będziemy skręcać. Także dwa przyciski, znaczy przełącznik i przycisk, tak jest najwygodniej. Przełącznik podłączamy pod fotel najpierw, to jest wtedy jedynka, przycisk dwójka. To można zrobić jak kto chce, ale no tak jest, mi się wydaje, najłatwiej. Teraz do jedynki te zewnętrzne dopalacze na dole. I to nas będzie tak lekko podnosiło do góry i później utrzymywało gdzieś tam w powietrzu mniej więcej na podobnej wysokości, a do dwójki te wewnętrzne i to będzie nasze przyspieszenie po prostu. Także jedynkę możemy raz nacisnąć i potem sobie latać, a dwójką tylko tak od czasu do czasu się przyspieszymy, czyli uwaga, teraz mnie pewnie trochę do tyłu yy, zniesie.
Tak, trochę, no trochę bardzo. Jesteśmy troszeczkę zbyt ciężcy. Tutaj podniosę troszeczkę moc w tych silnikach na przykład i zobaczymy, co się stanie. Prawdopodobnie teraz z kolei przód będzie za ciężki. No właśnie. Przód jest za ciężki, albo tył za lekki w sumie, bo też by było fajnie właśnie, żeby to się tak delikatnie bardzo podnosiło. Nie tak szybko. Czyli zrobimy sobie tutaj taki balast, może zrobimy takie coś. Cztery takie tutaj klocki metalowe wystarczą. Jeszcze troszeczkę za mało. Mm, jeszcze dwa może. Ale z przodu jeszcze jest trochę za ciężki. Spróbuję usunąć te dwa klocki drewniane stąd. Jak teraz? No, jest, jest tak na styk, bardzo na styk. Mm, te przednie silniki chyba też troszeczkę podkręcimy jednak. Problem będzie taki, że znowu trzeba będzie przód dociążyć, ale czemu nie? Dobra, tutaj taka moc. I teraz znowu przód nam podnosi zdecydowanie za szybko. Także tutaj sobie zrobimy taki solidny balast. Może no, z drewna to nie będzie zbyt solidny. Z metalu. Taki. Czy coś to da? No tak nie bardzo. To tutaj jeszcze chyba trzeba więcej dodać. Tutaj nawet takie warstwy dwie. Teraz powinno już być lepiej. Uwaga. O, i teraz jest prawie, prawie to, co chcemy uzyskać. Jeszcze może dwa drewniane tutaj. No nie, za lekkie. Dwa metalowe tutaj zrobimy, albo cztery nawet. Jak to się teraz zachowuje? O, i teraz wznosimy się idealnie w pionie i dokładnie o to chodzi. No trzeba się trochę pobawić z wyważeniem tego. No i na razie mogę jedyną rzecz, którą przetestować, to jeszcze po prostu lot do przodu. Mogę się pochylić do przodu i lecieć. No już niestety lotu nie wyrównam, więc yy, nie będę w stanie ładnie wylądować, więc drzewo. Uuu, dobra, takiego ładnego lądowania się nawet nie spodziewałem, ale okej. Teraz jeszcze zróbmy coś, żeby to mogło latać też do tyłu i na boki. Na boki jest o tyle prościej, że jest dosyć szeroko stosowany patent na przetłumaczenie sygnału z fotela na sygnał taki byle jaki, którym możemy no, obojętnie co po prostu włączyć, czyli na przykład dopalacz, bo dopalacz, do, jakbyśmy podłączyli bezpośrednio pod fotel, tak jak te dwa tutaj i ten z tyłu, będą reagowały tylko na klawisz W, a to nie o to chodzi, my chcemy A i D tutaj na przykład wydobyć z fotela i jeszcze S w dodatku, ale S to za chwilę i do S jest ten silnik spalinowy potrzebny. I już podobny patent zastosowałem w tym czołgu z któregoś tam odcinka wcześniej, nadmiernie skomplikowany czołg, więc tam też był taki patent. I się nawet sprawdził, więc taki też zastosujemy. Tutaj jest zastosowane też w tym lataczu mm, na save'ie z autobusem, więc myślę, że będzie ok. Ok. <laughs> Zrobimy teraz sobie gdzieś tutaj, usunę kawałek tego, bo teraz też będzie tutaj trochę cięższych rzeczy, więc mam nadzieję, że wystarczy taki balast. Mm, tutaj taka pałecka długości czterech kratek powiedzmy.
Yy, I sensorki. Proszę bardzo. Jeden tutaj. Nie tak. Skierowany w ten sposób, drugi tutaj. I teraz tak, problem jest taki, że jak się robi takie ruchome części na pojeździe, to potem ten pojazd się dosyć ciekawie zachowuje czasami w locie. I ja na poprzednim lataczu, znaczy na lataczu właśnie z tamtego save'a, zrobiłem tak, że miałem dwa zestawy tego sterowania, po jednej i po drugiej stronie i wtedy jakoś chyba to lepiej funkcjonowało, więc mówię, teoretycznie wystarczyłoby zrobić coś takiego. Zobaczcie, tutaj jeszcze zrobimy mm, drugą rzecz. Yy, gdzieś, kurde, trochę ciasno tutaj się zrobiło jakoś. I gdzie by to dać? Tutaj to mi wystarczy zrobić? Yy, nie bardzo. Chociaż nie, dobra, wystarczy. Okej. Okay. Um, to jest dings do tłumaczenia klawiszy A i D. Ja sobie go podłączę może już od razu. To po prostu pod fotel. Tak jak koła sobie sterownicze w aucie podłączamy, to dokładnie na tej samej zasadzie będzie działało, czyli po prostu kręca, kręciło się lekko w lewo lub w prawo. No i teraz do tych sensorów możemy sobie podłączyć silniki odrzutowe, które są tam gdzieś pod spodem i te na bokach tutaj. Tylko że chwileczkę, bo jeszcze zanim to podłączę, musimy zrobić drugie po drugiej stronie, żeby na, tak na wszelki wypadek, żeby pojazd był stabilny w locie, żeby go jakoś nie przekręcało dziwnie. Prawdopodobnie nie jest to konieczne, ale na wszelki wypadek ja sobie to zrobię, żeby fajnie latało. Cztery kratki to nie jest na tyle skomplikowane, żeby to jakoś strasznie długo zajmowało. Tutaj, tutaj. To pod fotel. I teraz zobaczmy. Skręcają teoretycznie w dobrą stronę te pałecki, więc ten e, dopalacz, moment. Jak skręcamy w lewo, to musi się podnieść ta strona, więc to podłączymy tutaj, a to podłączymy tutaj. Dobrze. Teraz jeszcze raz, jak skręcamy w lewo, czyli to, to działa nam ten dopalacz i ten dopalacz, a jak w drugą stronę, to ten dopalacz i ten dopalacz. Chyba dobrze. E, żeby nas tak obkręcało w miejscu, a i też trochę przechylało, żeby był tak bardziej, no żeby tak fajnie, fajnie to wyglądało, żeby taki zwinny był, no i w ogóle. E, dobra. I mamy wszystkie silniki podłączone oprócz tych do jazdy, do lotu do tyłu, czyli tego z przodu takiego pod spodem, żeby nas podnosił, żeby nam przód podnosił, tak że będziemy lot sobie wyrównywać w razie potrzeby. I te dwa tutaj. I żeby to zrobić, trzeba jeszcze drugą maszynkę. Tu już tę pałeczkę zacząłem. I tutaj teraz tak, tu chyba będę musiał to na windzie zaraz postawić, bo mi to oklapnie trochę.
O, tutaj za dużo. Chociaż dobra, tak powinno być ok. Powinno się to udać zrobić. E... Aha, tylko tu się oparło o... Ups, coś aktywowałem. Dobra, to jeszcze tym muszę chyba zmienić troszeczkę zasięg, tak do trzech klocków maksymalnie, żeby chodząc po pokładzie nam pojazd nie latał w jakieś dziwne kierunki. Mm, tu się nam oparło teraz o silnik odrzutowy, a jakbym tutaj dodał taki trójkącik, czy to by coś zmieniło? Fajnie, że w ogóle sobie znowu drewna podmieniłem za jakieś dziadostwo, a ja drewna używam dość często. Jakbym tutaj dodał taki trójkącik, no i teraz się zmieści bardzo ładnie. No tutaj trzeba wskoczyć. Nie będzie trochę, <laughs> trochę ciężko będzie wejść na ten pojazd. O, ale się, ale się udało. Okej, tutaj drugi taki trójkącik, żeby to było w miarę ładnie wyważone. Um, hmm. No właśnie, tylko to trochę inaczej wygląda niż poprzednio. I teraz jeszcze będę musiał tu jakąś blokadę zrobić. Ym, na przykład z klocków stalowych, żeby, nie wiem, była mniejsza szansa, że to się nam jakoś przebije przez, przez pokład. Tak powinno być ok. Mm. Kurde, no nawet, dobra, trochę, trochę, trochę inaczej to jest zrobione niż tam, przez ten trójkącik. Zam, zamiast trójkącik to by musiał być klocek zwykły, by było chyba wtedy lepiej trochę. No ale spróbujemy to tak zrobić. E, silnik trzeba podłączyć oczywiście pod fotel, a pod silnik tę pałeczkę tutaj w tym miejscu. I tutaj jeszcze silnik troszeczkę sobie podkręcimy, tam gdzieś do połowy mniej więcej, zobaczymy potem, jak to będzie. I to już powinno nawet działać. Jak widać, działa. O, i się przebiło, no właśnie. Problem jest taki, że czasami się dzieje coś takiego, ale zaraz jak jeszcze dodamy jedną rzecz, to powinno się to troszeczkę uspokoić i wtedy będzie mniejsza szansa, że to się tak zablokuje. Jak to się tak zablokuje, no to jest trochę psikus, bo nie mamy już za bardzo sterowania do przodu, znaczy do przodu, do przodu tak, ale na przykład może się zablokować tak, że do tyłu cały czas będziemy mieli napęd. W ogóle to jest na odwrót, bo chcemy mieć podczas jazdy do tyłu tamten sensorek aktywowany. Jak widać, w momencie jak sobie klikam do tyłu, to sensorek się aktywuje. Tylko żeby nam ta pałeczka jeszcze szybciej wracała do, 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 do poziomu, to trzeba zrobić dokładnie też tak, jak ja zrobiłem później metodą prób i błędów w czołgu. Właśnie to jest o tyle ciekawe, że ja nie wiem, czy ktoś taki patent stosuje szeroko na tłumaczenie klawiszy W i D. Podejrzewam, że to jest chyba najłatwiejszy sposób, żeby to zrobić, chociaż mogę się mylić. Wiem, że ten patent jest dość szeroko stosowany, ale ten to nie wiem, bo sam go wykminiłem na odcinku. Yy, także jest szansa, że to nie jest jakoś popularnie spotykane czy coś. Dobrze. Amortyzatorek, trzy klocki tak i dwa klocki tak przyczepione już do tej pałki takiej. I teraz to powinno dużo szybciej wracać. Zobaczcie, dużo szybciej powinno wracać do poziomu wyjściowego. I wydaje mi się, że też jest mniejsza szansa, żeby to jakoś się zaczepiło. Przeleciało przez klocki. Oczywiście jak wystarczająco szybko klikam W i D, to widać, że to Znowu szybciej reaguje, ale już teraz nie przelatuje tak przez klocki. Dobrze, to powinno zadziałać. E, zaraz jeszcze zobaczymy, jak będzie z wyważeniem. Czy trzeba taki sam zestaw zbudować po drugiej stronie, nawet nie podłączony. Mm, tu jest jeden silnik i też ten pod spodem. I to teraz powinno już latać. Zobacz, zaraz sobie sprawdzimy. Wznieśmy się trochę do góry i zobaczmy, gdzie trzeba dociążyć. No właśnie, teraz mnie ściąga strasznie w lewą stronę, bo tam jest jeszcze metalowy klocek, są te trójkąty i tak dalej. Zrobię sobie na wszelki wypadek drugi taki zestawik. Wtedy nie będę miał problemu z wyważeniem i nie będę miał jakichś tam później zagwozdek, co zrobić, żeby ten pojazd latał ładnie. Mm, także tutaj coś takiego. Tak, tak. <clears throat> Trójkącików znowu nie mam. E, gdzie są te trójkąty? Tutaj są. Czego ja nie będę potrzebował? Guzika już nie będę potrzebował, to sobie to zamienię. Mm, tak. I... Ty, nie, nie, nie tak, nie tak. E, co ja zrobiłem? Zepsułem. Tak. O, idealnie. Teraz tutaj w środku klocek metalowy. Tutaj jeden sensorek. Proszę bardzo. Mm, amortyzatorek. Tutaj trzy klocki z drewna. I tutaj dwa klocki z drewna. I już. Teraz to też podłączamy pod silniczek. Tak, żeby to było w tę samą stronę obracane. Mm, to jest dobrze teraz. I pod ten sensorek też mogę przy okazji podłączyć ten silnik. Oczywiście te dwa silniki mogłyby być pod jeden sensor, jakbyśmy tutaj po prostu nałożyli trochę żelastwa, ale tak będzie też dobrze. Ok, to jest chyba już gotowe wszystko. Zaraz sprawdźmy, czy to, czy to lata teraz. No, coś, coś, coś lata, tylko teraz jest tył trochę za ciężki. Widzę. O, nie, nie musiałem wysiadać w sumie, to nie był chyba najlepszy pomysł na świecie. Żeby to teraz odciążyć, po prostu zdejmę sobie za dwa klocki tak i tak. I jak teraz? O, chyba lata, chyba lata. Dobra. Widzę, że jeszcze mogłyby troszeczkę szybciej reagować te, ten, te, te, te takie dupsliki do e, cofania. <clears throat> Bo trochę jak klikam tylko tak na sekundkę W, znaczy W działa ok, bo bezpośrednio pod fotel, a jak klikam na, tak przez sekundkę S, przez ułamek sekundy, to ma problem z załapaniem, także troszeczkę podkręcimy może moc tego silniczka. Nie wiem, czy to ma wpływ, że teraz zamiast jednego łożyska mamy dwa łożyska podłączone pod jeden silnik, bo tr- trudno powiedzieć w sumie. Dobra, w sensie czemu nagle znowu tył jest cięższy? Chyba że po prostu wystartowałem jakoś krzywo. Dobra, teraz trochę się lepiej nawet ten pojazd obraca niż ten, który mam na poprzedniej mapie zbudowany, tylko właśnie. Jak to zrobić, żeby on jeszcze latał... Mm, żeby on latał przodem do przodu, a nie bokiem jakoś tak śmiesznie. Ale no, tak czy siak da się nim nawet sterować w miarę. Dobra, spróbujmy się udać na to lądowisko tutaj. Troszeczkę sobie obniżymy wysokość.
Może troszeczkę delikatniej. E, delikatnie. Dobra, uda mi się tu wylądować, czy nie? Uwaga, tak, oj. Problem jest taki, że jak ja sobie koryguję, koryguję położenie, to przy okazji te silniki, które są właśnie od spodu, mnie też do góry jeszcze bardziej podnoszą. Ale dobra, wylądowałem w miarę. Ten pojazd no, nie jest doskonały, nie wygląda ładnie, to ma latać, a nie wyglądać. Można sobie to, nie wiem, pomalować na czarno, jakiś talerz dookoła dorobić, wtedy jak ufo <laughs> będzie wyglądało. Chociaż teraz też wygląda trochę jak ufo jakieś, takie nie wiadomo co. Znowu mam tak jakby tył trochę za ciężki. Chociaż dopiero przy trybie turbo to tak czuć bardziej trochę. Ale to jest no minimalne. Dosyć. No i widzicie, tak mnie trochę na bok jakoś ściąga i tak dalej. Można tym latać. Spróbujemy dolecieć do tam, na, tam, na tamte lądowisko. Trochę ostrożniej tym razem. Mm, mam pomysł, co można zmienić. Za bardzo... Zbyt silne są... Si- o, nie ten klawisz, nie ten klawisz. Zbyt silne są silniczki od obracania, a ten podnoszący troszeczkę słabiej działa tak jakby, więc mm, podniesiemy sobie, nie, obniżymy sobie moc troszeczkę, w ogóle coś znowu aktywuję, nie wiem, czy tam zmieniłem zasięg, czy nie. Nie, bo zmieniałem chyba zasięgi. Ojejku, wskocz, że tu, dziękuję. Te silniczki sobie troszeczkę osłabimy, tak o dwie krateczki. Bo troszeczkę na boki jest zbyt taki gwałtowny. Mam, jak ja to miałem? To on był inaczej niż tamten. Ups. Dobra, ale tak go zmniejszymy. Tak czy tak? Jak go zmniejszyć? Ile? Tak go zmniejszymy. Dobra, na drugą krateczkę będzie, na drugą kreseczkę. Dobra, i teraz powinien troszeczkę łagodniej skręcać i lepiej, mam nadzieję. Potem się można bawić, żeby właśnie to tak poustawiać, żeby to w miarę fajnie latało. Dobra, wydaje mi się, że teraz jest trochę lepiej. Spróbujemy sobie wylądować na tym lądowisku. Jeszcze mam wrażenie, że te silniki, które powinny nas tylko utrzymywać w powietrzu, są troszeczkę zbyt silne. Ale mogę się mylić. Ok, wylądujemy tutaj. Próbujemy wylądować. Uwaga. Już włączyłem silniki od spodu, żeby troszeczkę spowolnić opadanie. Tylko że problem jest taki, że jak ja koryguję lot, to znowu mnie do góry podnosi troszeczkę, więc znowu muszę wyłączyć na chwilę. Włączyć. Uwaga. Piękne lądowanie. Lepiej bym tego nie zrobił. Jeszcze spróbuję zdjąć po klocku tutaj i zobaczymy, czy teraz będzie trochę lepiej. Dalej coś jakby tył jest cięższy. Czy ja mam jakoś silniki inaczej poustawiane od spodu? Mówię, to też jeszcze potem trochę czasu zajmie, zanim to wszystko będzie idealnie poustawiane.
E, te są na środek, ten jest na środek, ten jest na środek, ten jest na środek. A te po bokach też powinny być na tę samą wartość, czyli... No tak, no to nie wiem, to coś jest tutaj z... no, wyważeniem jest nie tak, ale ogólnie pojazd nawet lata, także jeżeli chcieliście sobie zbudować zawsze pojazd, który latał, a nigdy wam się to nie dawało, tak jak mi jeszcze niedawno, dopiero coś takiego po prostu zrobiłem na zasadzie, jeśli masz wątpliwości, dodaj kolejne silniki odrzutowe i jakoś działa. Silników odrzutowych jest naćkane mnóstwo, prawdopodobnie pojazd latający udałoby się zrobić na dwóch silnikach odrzutowych, nie wiem. Jest mnóstwo różnych innych szkół na temat pojazdów latających w skrapy, w ogóle tryb turbo w tym czymś mógł być jeszcze troszeczkę mocniejszy. O, jeszcze sobie na koniec wylądujemy na szczycie tej góry tutaj, jeśli tu jest w ogóle jakiś placyk. No i warto sobie tak polatać właśnie i sprawdzić, co jeszcze można, jakiś silnik można gdzieś tam moc zmniejszyć, moc zwiększyć. Nie zawsze przy takich pojazdach jest dobrze, żeby silnik na full ustawiać. W ogóle świetnie, że się zaczepiłem o jakąś gałąź. A mogłem tutaj ładnie wylądować, tak pięknie, ślicznie wylądować i, i pokazać, że mój pojazd jest taki fajny i w ogóle, ale musiałem się zaczepić jakąś gałąź i wylądować na głowie. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. To się trzeba troszeczkę obrócić teraz. Bardzo ładnie. No, te silniki, które nas utrzymają w powietrzu, mogły być trochę e, słabsze. Chociaż nie wiem, czy nie lepiej po prostu balastu dodać jednakowego po, na obu rogach. Chociaż, czekajcie. Jak naciskam jeden, nie no, dobrze jest ustawiony. Bo się lekko wznosi. Po prostu te silniki, którymi też steruję, one są też od spodu, więc też mnie trochę podnoszą do góry. No ale dobra, latać, lata. Możemy tu jeszcze raz wylądować. Ja sobie wysiądę, jeszcze popodziwiamy sobie ten pojazd jakoś z zewnątrz. No, powiedzmy, że wylądowałem ładnie, proszę bardzo, tak wygląda. No mówię, nie wyglądam, a latać po prostu, a nie wyglądać. Także to by było na tyle w tym odcinku. Pojazd jakoś tam lata, trochę, trochę aż mi głupio, że tako, takie, takie coś zbudowałem. Zamiast jakiejś ładnej kolejki z autobusu, czołg, to jakieś takie, takie, takie coś. Ale to jest mój pierwszy prototyp pojazdu latającego, troszeczkę usprawniony, który lata i da się tym sterować tak w pojedynkę, także ja jestem z niego dumny. Bo działa, częściowo, ale, ale działa. To było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i na razie.